Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Dzisiaj ósmego kwietnia. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Na początek klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każdy inwestowany związany jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Na giełdzie absolutna panika. Nie tylko dzisiaj, także i wczoraj, i w poprzednich dniach mamy wskaźniki odczytu ekstremalnego strachu, tak jak tutaj widać na stronie C N N. Jeśli spojrzymy na indeks zmienności W I X, to jest wykres tygodniowy indeksu S P pięćset, to widzimy W I X także na poziomach, na poziomach nie innych, tylko ostatnio widzianych tutaj na krótko w sierpniu zeszłego roku, a ostatnio widzianych na dłużej na tym poziomie nie kiedy indziej, tylko w czasie, kiedy ekonomia została zamrożona, czyli było to wybuch pandemii COVID, czyli absolutny, ekstremalny strach. Strach i panika, która została wywołana celowo przez naszego, naszego prezydenta Donalda Trumpa, prezydenta Stanów. I jakby tutaj Trump nie rozczarowuje, czyli my, inwestorzy giełdowi, spodziewamy się tego, iż od Trumpa można się spodziewać niespodziewanych rzeczy, nieoczekiwanych, z ogromnej zmienności. I jakby już powinniśmy się do tego przyzwyczaić, natomiast jak widać w dalszym ciągu ma tą świeżość, można powiedzieć, i jest w stanie zaskoczyć absolutnie wszystkich i wyprowadzić z równowagi. Moim zdaniem w dalszym ciągu, mimo że tak mocno, to i tak te cła nie są tam po to, żeby zostać na tych poziomach, tylko są to po prostu taktyki negocjacyjne, bardzo zresztą mocne ze strony Trumpa. Żeby były skuteczne, muszą być mocne. Wielu dyskontowało już to i jakby się śmiało na samym początku, że właśnie są to taktyki negocjacyjne i nikt się tymi cłami specjalnie nie przejmował, więc nie miały swojego, nie miały swojej siły aż do czasu. Teraz już się wszyscy przejmują i absolutnie, absolutnie panikują. Więc spójrzmy na to, w ogóle na cały rynek, na całą sytuację, musimy spojrzeć z perspektywy, żeby zachować zdrowy rozum. Proszę zauważyć, że w tym momencie inwestorzy giełdowi żyją troszkę jak w gorączce, żyją nagłówkami tego, co się ukazuje i tylko i wyłącznie swoje decyzje ci, ci, którzy popełniają błędy, oczywiście nie wszyscy, ale wielu inwestorów popełnia właśnie całą swoją strategię czy plan i tak dalej, bierze na szalę te, tylko tego, co się dzieje teraz, jakie nagłówki się dziś ukazują.
co się dzieje na gorąco, a to jest po prostu no, jakby przepis na porażkę, bo ulegamy wtedy emocjom, widzimy wszystko na czarno, że już będzie coraz gorzej, a przecież wcale tak nie musi być, tak? Nie zapominajmy, że rynek jest zmienny, korekty są czymś absolutnie normalnym, jak za chwilkę zobaczymy na wykresie długoterminowym, to w zasadzie nie ma tam nic niezwykłego, nic się jakby nie dzieje, to my w tej chwili widzimy tą zmienność jako coś, co może być czymś więcej. No właśnie, warto się zastanowić nad pytaniem, jak to wykorzystać, czy to w ogóle wykorzystać na swoją korzyść, czyli szukać okazji inwestycyjnych, wchodzić, działać, wykorzystać, czy być może jest to czas, żeby, żeby jakby nie, że panikować, ale żeby ulec temu i faktycznie spodziewać się większej bessy, większej, większej korekty i że trzeba chronić kapitał ten, co się ma, tak? Warto zastanowić się właśnie nad tym, bo to jest kluczowe, kluczowe, kluczowe pytanie. A więc tutaj S P pięćset przed nami, wykres tygodniowy, bo tylko takie w tym momencie mają sens, ponieważ spadek był bardzo duży. Ekonomiczny Armagedon, jeśli cła zostaną, czyli tutaj te, kładę nacisk na słowo jeśli, bo faktycznie cła są przeolbrzymie i jakby tutaj zdusiłyby popyt i przesunęły całe koszty na konsumenta, to odbiłoby się negatywnie na wynikach spółek i to faktycznie by się przełożyło nieciekawie dla, dla ekonomii amerykańskiej, tak? Tylko właśnie kwestia, czy takie zostaną. Już w tej chwili mnóstwo państw zwróciło się do Stanów, do Trumpa w celu negocjacji tego, tych, tych taryf, co da się zrobić, obniżyć cła dla amerykańskich produktów, to będzie oczywistym krokiem, aby te taryfy ze strony Stanów obniżyć, tak? Czyli tu jesteśmy, spójrzmy, ten wykres tygodniowy S P pięćset przed nami, panika absolutna, mówię tak jak COVID dwadzieścia dwadzieścia, tutaj widzimy panika w czasie kowida, spadki dużo wolniejsze, to nie była panika, to były spadki wolniejsze w czasie, kiedy Fed podwyższał stopy procentowe rekordowo w historii, no i teraz mamy Trumpa w działaniu i szaleje z cłami, okay? Jak zobaczymy na wykresie tygodniowym, na wykresie S P pięćset, to jest wykres logarytmiczny, mamy notowania, które dotknęły teraz linię trendu wzrostowego, tak? Także uwaga, uwaga, nic się takiego nie dzieje, nawet jeśli spojrzymy na szeroki rynek amerykański, S P pięćset, wykres tygodniowy, jesteśmy tu, okay? Chociaż jeśli ktoś chciałby y, skupić się na czymś innym, czyli na przykład, że spadek ze szczytu wszechczasów do teraz to jest dwadzieścia, minus dwadzieścia dwa procent, to mamy bessę, tak? Oficjalnie książkową bessę, korekta to jest y, książkowa to jest minus dziesięć procent, a bessa to jest minus dwadzieścia procent, okay? Tylko też warto się zastanowić, i co z tego, że mamy bessę, co z tego, że jest minus dwadzieścia, jak do tej pory było to rozgrywane do przodu, co po tym, po takich spadkach było. Jeśli spojrzymy tylko tu i teraz na ten trend wzrostowy, który widzimy od dołka z kowida, to widzimy, że Spadki z COVID zostały błyskawicznie podkupione i szczyty przed kowidem zostały pokonane bardzo szybko, już nie chce mi się tutaj mierzyć miesięcy, ale było to błyskawicznie. Po powolnych spadkach z dwa tysiące dwudziestego dwa wszyscy wiemy, że te spadki już dawno zostały odrobione. Tak naprawdę teraz gdzieś tam znajdujemy się, znajdujemy się na szczytach z dwa tysiące dwudziestego jeden, jeśli chodzi o S and P pięćset. A jak było dalej? Nie chcę się z Państwem cofać, ale wszyscy wiemy, że S and P pięćset to skąd spada, to jest ze szczytu wszechczasów. Nie z kiedy indziej, tylko z absolutnych maksymalnych poziomów, czyli wszystkie korekty wcześniejsze dawno zostały odrobione, może tak to ujmijmy. Zajęło to mniej czasu, więcej czasu. Najgorszym scenariuszem była pęknięcie bańki z internetowej, dot-com bubble z dwa tysiące i to była tak zwana stracona dekada, czyli rynek zajął aż całe dziesięć lat, dopóki inwestorzy mogli wyjść na plus. I wyszli na plus i to, i to znacznie, jeśli na przykład by trzymali piętnaście lat. Także wszystko zależy od spojrzenia, tak? Generalnie inwestorzy giełdowi w D I F Broker są to inwestorzy długoterminowi. My nie mamy instrumentów z dźwignią, mamy jedynie akcje i generalnie naszą tutaj specjalnością są E T F-y, które z samej swojej natury są instrumentem długoterminowym, czyli jesteśmy inwestorem długoterminowym, trzymamy inwestycje, trzymamy nasze instrumenty z zamiarem utrzymania ich na pięć, dziesięć, piętnaście lat. Także też warto sobie to przypomnieć. Spójrzmy jeszcze na bardzo popularny wskaźnik R S I. On jest o tyle fajny, że w takim jednoznacznym odczycie pokazuje nam, gdzie jesteśmy, a jesteśmy na poziomie totalnego wyprzedania. Ja też widziałam to na innych odczytach, to jest absolutny ekstremum. Z takich poziomów naturalnie można oczekiwać przynajmniej odbicia, także nie bądźmy zaskoczeni, jeśli tutaj zaczniemy widzieć odbicie. Czy to będzie już ostateczne odbicie i będziemy mieli tylko do góry? Tego nie wie nikt, tyle Państwu powiem, tego nie wie nikt. Może być po prostu odbicie, później dalej powolne spadki, kompletna desperacja i depresja, także wszystko może być. Ja bym chciała tylko Państwu przekazać, żebyśmy nie ulegali emocji w tym, tym czasie, tylko przypomnieli sobie, po co tutaj przyszliśmy. Do inwestowania długoterminowego jest to doskonała okazja, żeby zakupić aktywa, które wiecznie nam odjeżdżały, które były w cenach nieprzystępnych, ponieważ teraz są w dużo, dużo, dużo niższych cenach. Mnóstwo spółek, które były nie, nieosiągalne, a także cały indeks, czyli mamy w tym momencie indeks minus dwadzieścia dwa procent i mamy odczyt tutaj wyprzedania. Także to wiemy. Jest panika, generalnie wtedy, kiedy jest panika, nie jest to czas do panikowania, tylko jest czas właśnie do, <laughs> nie chcę powiedzieć kupowania, chociaż to się ciśnie na usta, także Natomiast zawsze tutaj klauzula, każdy musi oszacować swój poziom akceptacji ryzyka, swój czas, kiedy, na jaki jesteśmy gotowi zamrozić kapitał. To jest tutaj kluczowe, kluczowe, kluczowe. No i też taka edukacja. Edukujemy się tak naprawdę inwestując. Nie jesteśmy w stanie nauczyć się stojąc z boku, także będąc na rynku i przeży, przy, jeśli pozwolimy sobie to przeżyć, doświadczyć, to z pewnością wyjdziemy z tego dużo mądrzejsi właśnie o takie praktyczne, praktyczne doświadczenia. Ok, czyli tak, S P pięćset mamy powrót do linii trendu wzrostowego na wykresie tygodniowym, który datuje swój początek w dołku po ogromnych spadkach w czasie kowida. Tu jesteśmy, jest to poziom wyprzedania. Bardzo podobnie Q Q Q, czyli indeks stu akcji technologicznych, jest to analogiczna sytuacja. Spadki są większe, minus dwadzieścia cztery procent ze szczytów wszechczasów, natomiast sytuacja, jeśli spojrzymy, jest taka sama, czyli powrót do linii trendu wzrostowego i mamy wyprzedanie, wyprzedanie, wyprzedanie. Jeśli spojrzymy dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia dwadzieścia dwa i tutaj jesteśmy teraz. Czyli jak to wykorzystamy? Moim zdaniem jest to czas na działanie, a nie na czekanie. Nie ma na co czekać. Jeśli generalnie jeśli jesteśmy przy dołku, czy formowaniu dołku, czy po prostu nawet jest, jest, są dużo niższe ceny, to sytuacja zawsze nie jest komfortowa, czyli zawsze jest maksymalny strach, nigdy nie poczujemy komfortu. Komfortu i pewność poczujemy, gdy, gdy już nie będzie tej okazji, tak? Proszę sobie przypomnieć, jak euforycznie zachowywał się rynek na początku jeszcze tego roku, po wyborze Trumpa. Wydawało się, że po prostu nigdy nie będzie taniej. To, to było te, tego typu sytuacja. Była po, po prostu euforia, czyli akcje, szczególnie technologiczne, wszyscy wierzyli, że tylko do góry. Okay? Proszę zobaczyć, jak to się wszystko szybko zmienia, tylko na skutek pewnych działań celowych. Celowo zaznaczam, to są działania celowe, czyli jeśli są celowe, mogą być zaaplikowane i, i zdjęte, tak? Celowe Trumpa. Trump ma drugą swoją lekcję, chce zostawić swoje takie, jak to się mówi po angielsku, legacy, czyli chce wprowadzić naprawdę zmiany dla ekonomii, naprawdę zmiany dla, dla Ameryki i nie zważa na krótkoterminowe tutaj wahania, a my także powinniśmy nie zważać właśnie na te krótkie terminowe wahania, jeśli jesteśmy inwestorem, a inwestor właśnie patrzy na długi, długi termin, ok? Czyli tutaj jesteśmy akcje technologiczne. Spójrzmy sobie też pojedyncze akcje, po prostu te, te które są najbardziej, na których jest największe obroty, które są największym zainteresowaniem wśród inwestorów. I tak mamy też wykres tygodniowy Tesli. Proszę zobaczyć, mamy Także odczyt dla Tesli prawie ekstremalne wyprzedanie, ale jednakże mniej niż sam szeroki indeks, to jest wykres tygodniowy. Natomiast na uwagę zasługuje ogrom spadku, tak? Ostatnio Tesla już nie notuje nowych dołków, tak jak robi to szeroki rynek, ponieważ Tesla spadła dużo wcześniej, du-, dużo więcej wcześniej, tak? Czyli już te spadki ma duże za sobą, teraz nie, nie notuje nowych minimów praktycznie. Natomiast od szczytu, który był bardzo niedawno, spadek wynosi połowę. Czyli dziś akcje Tesli są tańsze minus pięćdziesiąt cztery procent. I też warto się zastanowić, czy biznes firmy się zmienił, czy tutaj niedługo, już w tym roku w Stanach będzie, będą uruchamiany ten taki pilotażowy program w pełni automatycznych samochodów. To już będzie za dwa miesiące w dwóch Stanach. Także to jest taki teraz główna gałąź, jeśli chodzi o Tesle, gdzie można oczekiwać tutaj dużych jakby wzrostów, jeśli chodzi o przychody tej firmy, nie ze sprzedaży samochodów, tylko właśnie ze sprzedaży czegoś, co, czego zupełnie nie ma na rynku, czyli właśnie ten w pełni oprogramowanie, to jest, będzie oprogramowanie w pełni samodzielny samochód dla Tesli. To jest wszystko przed nami. Oczywiście ryzyko jest. W każdym razie spadek jest ogromny. Jeśli spojrzymy, nie widać tego na wykresie aż tak w ogóle, jeśli możemy spojrzeć, natomiast liczby nie kłamią. Spadek minus pięćdziesiąt cztery procent. Inną popularną spółką jest Palantir. Palantir, spółka obrony, która ma kontrakty z rządem, oraz spółka, która obrabia ogromne, ogromne ilości danych i pozwala firmom zaaplikować te dane za pomocą sztucznej inteligencji, czyli coś, co firmom może pomóc i pomaga ogromnie zwiększyć swoją efektywność, produktywność, obniżyć koszty i zdobyć jakby przewagę nad konkurencją. Spadek Palantir od szczytu, trzeba przyznać, że Palantir miał ogromne wzrosty w ostatnich miesiącach, więc też można powiedzieć lakonicznie, że ma z czego spadać. W każdym razie spadek minus czterdzieści osiem procent na wykresie tygodniowym nawet nie został sprowadzony do, do odczytów wyprzedania, czyli też warto, warto zwrócić uwagę, jak ogromne spa-, są spadki na poszczególnych spółkach, czyli sam indeks dwadzieścia coś procent, natomiast są spółki, <clears throat> szczególnie te, które gdzieś tam notowały wzrosty w ostatnim czasie, to, to jest takie zsynchronizowane, co mają bardzo duże spadki. Nvidia. Nvidia aż minus czterdzieści procent, czyli Nvidia jest to tutaj ten taki trzon sztucznej inteligencji w dalszym ciągu. Nie ma firmy, która produkuje półprzewodniki tak efektywne jak Nvidia, czyli jest tutaj absolutny lider sztucznej inteligencji i spadek aż czterdzieści pięć procent.
<clears throat> Meta. Meta, firma, która też doskonale sobie radzi w ostatnich miesiącach, spadek trzydzieści sześć procent. Apple, Apple, spółka, która już jest tutaj, można powiedzieć, no najstarszą z tych tutaj prezentowanych, natomiast spadki są też bardzo duże i warto na, zwrócić na nią uwagę, minus trzydzieści dwa procent. Czyli, a jeszcze spójrzmy sobie w ogóle na, na krypto, na Bitcoina. Bitcoin, wykres tygodniowy. I tutaj też proszę zobaczyć, jaka, jaka jest percepcja aktualnie, to jak, jak wszyscy mamy wszyscy tego dosyć, jakie były oczekiwania po wyborze Trumpa, jakie były ogromne nadzieje na szybkie wzrosty w krypto, a jaka jest rzeczywistość, czyli tutaj wszyscy jesteśmy zmęczeni tym faktem. Natomiast jeśli spojrzymy po prostu na chłodno, na wykres, to w ogóle byśmy byli zdziwieni, że ktoś tutaj panikuje i w ogóle ma czegoś dosyć. Proszę zobaczyć, wykres tygodniowy, linia trendu wzrostowego zachowana, mamy po prostu zejście do linii trendu wzrostowego, można powiedzieć, że nic się nie dzieje. Okay? Czyli naprawdę emocje tutaj w tym momencie biorą górę i oczekiwania, tak? Czyli były ogromne oczekiwania, które nie zostały spełnione. Mamy coś przeciwnego, czyli spadki, czyli tutaj jest ten sentyment, sentyment, panika, także generalnie yy, warto na chłodno analizować yy, całą sytuację. Okay? Czyli w każdym razie wykres tygodniowy, trend wzrostowy zachowany i tutaj jakby nie można powiedzieć, że sytuacja analizy technicznej jakokolwiek została złamana albo się zmieniła. Po prostu jest korekta ze, z poziomu sto tysięcy, który jest absolutnym oporem. Jest to opór psychologiczny. Widać, że aktywo ma problem z pokonaniem tego oporu. Okay? X R P, ten, to jest altcoin, który notował największe wzrosty w tej hossie tak naprawdę, aż znajduje się w czołówce market cap odnośnie krypto. I proszę zobaczyć, też można powiedzieć, że nic tutaj się nie dzieje na wykresie tygodniowym, czyli mieliśmy ogromne wzrosty. Ten trójkąt to jest przełamanie konsolidacji z kilku lat, bodajże sześciu, o ile mnie pamięć nie myli. W tym momencie notowania cofają się. Poziom jeden osiem sześć, który jest tutaj zaznaczony, to jest szczyt z dwa tysiące dwudziestego jeden, czyli też to jest tutaj taki ważny poziom, który stanowi wsparcie i na ten moment jest ono respektowane. Czyli tak to wygląda na ten moment. Nie warto ulegać emocjom, nie warto ulegać nagłówkom, nie możemy żyć tym, co się dzieje teraz, jakie pojawiają się, co robi Trump, bo to jest zgubne. Bo to jest zgubne. Warto, żebyśmy sobie przypomnieli o pewnych podstawach, czyli w ogóle po co inwestujemy, jaka jest sytuacja. Pieniądz traci wartość z czasem, tak? Czyli mamy dodruk, stały, stały, stały dodruk.
Przypomnę taki zarys, zarys trzon, dlaczego mamy ten stały dodruk od kilku dekad. Mamy malejącą populację. Malejąca populacja została jakby yy, zamortyzowana przez dodruk. Dodruk, który ma stymulować gospodarkę, ma stymulować wzrost, ma stymulować innowacje, rozwój, technologię, po to, aby ta technologia zamortyzowała brak ludzi. Okay? Czyli tak to jest kupowany tutaj wzrost w ekonomii. I widzimy, iż efekt był taki, że pieniądz tracił na wartości, czyli ludzie, którzy mieli gotówkę, tylko na tym tracili, a osoby, które miały zainwestowane swoje pieniądze w inwestycje, w akcje, czyli w odważnie, w te ryzykowne aktywa, na tym zyskiwali. W tym kwestii nic się nie zmieniło. W dalszym ciągu mamy taką sytuację, a można powiedzieć, że bardziej wraz z nadejściem sztucznej inteligencji te narzędzie może być tylko i wyłącznie mocniejsze. Okay? No i też na koniec przypomnienie, gdzie jesteśmy, jeśli chodzi o podwyżki stóp procentowych, gdzie jesteśmy, jeśli chodzi o płynność, liquidity. Jesteśmy już za cyklem podwyższania stóp procentowych i Fed jest w cyklu obniżek stóp procentowych. Czyli warto, żeby o tym pamiętać i nie tylko Fed, generalnie to jest sytuacja globalna. Czyli nawet jeśli Fed nie zacznie obniżać stóp procentowych, robią to inne kraje i wcześniej czy później będziemy mieli odzwierciedlenie na giełdzie. W tym momencie jest szok. W tym momencie aktywa przeżywają szok, jest panika i mm, jeśli to wykorzystamy, jeśli zaczniemy działać w tym momencie, być może podziękujemy sobie w przyszłych latach, miesiącach. Natomiast ja z mojej strony zawsze muszę przestrzec przed tym, że każde inwestowanie jest związane z ryzykiem. Nie mamy gwarancji, jak będzie, natomiast trzeba sobie oszacować za, przeciw, gdzie jesteśmy i wtedy sytuacja stanie się dużo, dużo jaśniejsza. No i też na co, co trzeba pamiętać. Wszyscy musimy przez to przejść. Ja na giełdzie już jestem naprawdę długo, więc nie jest to pierwsza jakby korekta, pierwszy krach, pierwsza panika, więc może na pewno mi jest łatwiej. Natomiast Państwo, którzy dopiero jakby wchodzą, uczestniczą, bardzo fajnie, bo dobrze jest to przeżyć i mieć później swoje wnioski i być na rynku, żeby móc to doświadczyć, bo stanie poza niczego jeszcze nikogo nie nauczyła i nikomu także nie dała żadnych zysków. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o pozostawienie jakichś komentarzy, oczywiście lajków, jeśli materiał się podoba. Tymczasem życzę Państwu udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.